Cześć, nazywam się Piotr Tyszkiewicz, jestem jedynym właścicielem i założycielem stronki customuj.pl. Każde zamówienie złożone na stronie jest wykonywane tylko i wyłącznie przeze mnie, gdyż mam pewność, że będzie ono po prostu dobrze zrobione. Na rynku dostępnych jest ponad kilka tysięcy różnych bluz i praktycznie każdą miałem u siebie i każdą przetestowałem pod względem kulkowania się, pod względem trwałości koloru, pod względem tego, jak nadruk się trzyma danej odzieży. I aktualnie na stronce są dostępne tylko te, które uznałem, że są możliwie najlepsze z najlepszych. Na stronce w kreatorze można stworzyć podstawowego customa z dowolnym zdjęciem lub napisem, gdzie po wyborze odpowiedniej opcji odzieży pod nadruk można dodać grafikę i automatycznie ja ją ustawię, lub samemu można wybrać opcję ustawienia w miejscu, w którym się chce. Można też wybrać z gotowych projektów dostępnych w dziale Customy lub kupić po prostu odzież bez nadruku w dziale Basic. Każde inne projekty są wyceniane indywidualnie przeze mnie. Wtedy dobieram odpowiednią technikę, aby produkt był możliwie najtrwalszy. Realizacja zamówień trwa przeważnie około tygodnia. Niektóre rzeczy wysyłam szybciej, na przykład Basiki. Tam możliwa jest dostawa w ciągu 2-3 dni. Zaś pozostałe projekty są uzależnione od skomplikowania danej grafiki. Po wysyłce zamówienie do Was przychodzi w takim foliopaku. W środku oczywiście znajduje się bluza lub koszulka z nadrukiem lub bez. Dodatkowo znajdują się naklejki oraz słodkości, zaś faktura oraz wszystkie szczegóły zamówienia przychodzą Wam na maila. No, na pierwszy filmik myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłem, jak tutaj poruszać się po stronie. Zawsze można do mnie napisać na fanpage'a, na Facebooka albo na Instagrama. Zawsze Wam pomogę i doradzę co i jak. Także trzymajcie się i do następnego.